Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku Let's Play Spore. Zaczniemy od powrotu na naszą planetę, aby tutaj w tym e, się uleczyć. I ludzie, ludzie, mam nadzieję, że ten odcinek uda mi się dotrwać do tych pół godziny, chociaż szczerze mówiąc wątpię. No niestety, niestety mam mało czasu, ale wiadomo jak to jest w szkole, zwłaszcza pod koniec semestru. Troszkę zapierdziel, w każdym razie... Mm, kurde, chciałem wszystkie tutaj kupić. Nie będę się w to zagłębiał, generalnie chodzi o to, weź zamknij mordę. No i tyle sobie podbijałem planetę, gdzie to jest? A! Czyli to jest tutaj obok? Moment. Ha, bo ja tu przecież już podbiłem planetę, zapomniałem. Czyli ja w ogóle chyba zaczynałem na mojej planecie, ale... Yy, ale wróciłem jakby na inną, moją starszą planetę, no <laughs> nieważne. W każdym razie... E, sprawdzę jeszcze sobie, dobra, zaczynam o tej godzinie, nie chcę mi się już włączać stopera. I uwaga. Hop, hop, hop. Gościu, ale ty jesteś słaby. Gościu, ten główny statek jest dużo... Co jest? No. Nie wiem, o co chodziło, nie mogłem go jakoś trafić, no nieważne. Kolejną grupkę postaram się rozbić jak najszybciej. Ale to są lamusy jednak, ja pierniczę. Hops, hops. Dziękuję, koniec? Nie, gdzieś jeszcze pewnie jedna grupka. O, widzę już, już widzę jedną grupkę kolejną. A. Ojejku, czy ja przez to przeniknąłem? Nie, niemożliwe. Spore nie jest taką grą, gdzie można przenikać przez takie rzeczy. Dobra. Gościu tutaj... W ogóle to chyba zbliżamy się do końca gry, tak mi się coś wydaje, więc niestety trzeba będzie się niedługo namierzyć na Groxów. Nie wiem, jak to zrobić, żeby tam się jakoś bardzo szybko udać. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Jeśli wiecie, możecie mi poradzić, a jeśli uważacie, że to zbyt duży spoiler, to milczcie po prostu. Albo jeśli nie wiecie, to też milczcie. Albo jeśli jesteście chujami i nie chcecie mi powiedzieć, to też. Dobra. W każdym razie wracamy teraz tutaj na chyba tę planetę podbijałem, właściwie te dwie planety. I tutaj jedna chyba jest podbita, a druga została taka właśnie w ten sposób. Czy nie? Nie wiem. Nie wiem, nieważne, w każdym razie widzę, że tutaj po trzy są takie, jakby. W sensie dwa miasta, nie wiem dlaczego powiedziałem trzy. W ogóle nic to wspólnego z trójeczką nie ma, ale powiedziałem trzy, no to cóż, powiedziałem. W każdym razie trzy. Może trzy statki naraz mnie atakowały, stąd to się wzięło. O, skurczybyk odnowił się. Już nie. <laughs> Czy odnowił się? Już nie. Troszkę to takie dziwne. Ale gdzie jesteś? O, ziomek, ziomek. <laughs> Ale to ich zajebiście ciska ten laser. Po prostu tak przychodzę. Prr, trr, trr.
Nie, dobra. A może... YOLO! Tak, opłaca się dużo bardziej wbić się po prostu na hama. I, i YOLO. YOLO! A nie, tutaj jest tylko jedna planeta, widzę, więc w sumie spoko, całkiem fajnie wyszło w takim razie, że tutaj się wbiłem. Dobra. YOLO, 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 YOLO. Brrr. Ale jestem taki YOLO swaggerski, taki YOLO swag. Napiję się, wybaczcie mi. Chociaż nie wiem, czy mi wybaczycie, bo to nie jest herbatka. Tam, dom, dom. Ale dobra. W takim razie lecimy dalej. E, nie historia, wychodzimy stąd. Aha, bo ja już ich tutaj przecież podbiłem. To uleczcie mnie, sprawdźmy, co tam dla was, dla mnie przygotowaliście. Widzę, że nic specjalnego, pocisk antymaterii, ja już to chyba coś takiego kupiłem, tak mi się coś wydaje. Tak, mam, ale właściwie w ogóle tego nie używam. Nie wiem, czy to się przydaje, czy nie, pewnie tak, ale okej. Tarcza na krótką, na krótko chroni statek przed uszkodzeniami. To mi się może przydać na tych groksów całych, ale na razie mi się wydaje, że poradzę sobie bez tego. Zamrażacz atmosfery. Atmosfery, sorry. Yy, ostatnio zacząłem w ogóle... O, ja pierniczę! Of course, że sprzedaję, jej! Yeah. Muszę zapamiętać, że ta planeta potrzebuje różowej przyprawy. trzydzieści parę tysięcy, no to nieźle. A propos takim moich, mojego języka, tego co ja mówię, ja się zawsze staram mówić poprawnie, a ostatnio zacząłem przesadzać, strasznie przesadzać z, ym, z akcentowaniem. Akcentuję tam, gdzie nie powinienem i to jest takie, takie sobie, zwłaszcza, nie wiem, pewnie macie wesrany w sumie, szczerze mówiąc, ale nieważne. W każdym razie widzę, że tutaj goście już się biorą do obrony, ale ja tutaj bardzo dzielnie tutaj ciskam. Dobra, no chodź tu lamusie, ty, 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 nie będziesz mi uciekał. Jak zwykle takiego uciekającego lamusa trzeba wziąć lasera. Okej. Przełączam sobie na rakiety w takim razie i lecimy tutaj dalej. Oh yeah, myślałem, że to są rakiety, te statki takie jakieś marne. Nie, ledwo co życia mają, to wiecie. I tak nie mogą pocisnąć, ale pocisnąć. To, że zabiorą mi połowę życia, czy nawet prawie całe, yy, ale zginą, to i tak mają trochę przesrane, ponieważ ja mam ile? Ja jestem sam. Na ilu? Na dziesięciu? Czy nawet jeszcze więcej ich jest? Ja nie wiem. W każdym razie, yy, w każdym razie chodzi o to, że nieważne jak bardzo skopią mi dupę, i tak ja właściwie wygram. Oczywiście jeśli chodzi o tych brązowych. Ponieważ no... Ech, jeśli chodzi o brązowych, no to oni szczerze mówiąc gówno mi mogą zrobić. Tyle co mogą, ja przez moją nieuwagę mogę zginąć. To jest jedyny, jedyne coś, co oni mogą mi naprawdę zrobić. No ale jedna śmierć to nic takiego. A propos, czekajcie. Ja sobie tutaj sprawdzę, bo ja właśnie mnie strasznie interesuje. Czy ja... Ile razy ja tutaj zginąłem? Chyba tylko raz. Jedna śmierć, tak? No, dokładnie, tylko... A nie, druga śmierć. Druga śmierć.
Dwa razy. Ja pierniczę, trzy miliardy i dwieście siedemdziesiąt siedem milionów lat, tak? Tutaj jest zero, rozumiem, tak? No nieważne, tak mi się wydaje. Tak, lata zero i pru, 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 pru i mamy trzy miliardy z kawałkiem. No to całkiem, w sumie powiem, hardkorowo. Nie czuję się, jakby to były trzy miliardy, najwyżej jakieś dwadzieścia sześć odcinków. W każdym razie podbiłem kolejną ten, yy, kolejną planetę, ale widzę, że tutaj się właśnie... A, podlecę sobie, albo czekajcie, już jak tutaj jestem, to, to się wpierdzielę. Doładuj mnie, wszystko fajnie. Lemuria dwa. Zastanawia mnie ta planeta, wszystkie te planety w sumie migające mnie zastanawiają, ale jakoś nigdy a to nie miałem czasu, a to coś tam jakoś tak wychodziło, że jednak rezygnowałem z eksploracji ich, ale może jednak się opłaca takie rzeczy robić, bo można w sumie znaleźć ślady groksów, których chyba nie potrzebujemy już szukać, ale na pewno można znaleźć hajsy. O właśnie, zobaczymy za ile. A nie, to jest do malowania planety. A pierdziele, zielonator atmosferyczny, czerwonator atmosferyczny. Mam pomysł, ponieważ mogę... Była tutaj taka fajna jedna planeta i chciałbym ją jakoś fajnie zdesignować, ponieważ... Ym, gdzie ona była? Nie wiem, czy to nie była ta, albo ta, albo chyba najbardziej prawdopodobne. Wydaje mi się, że to była ta. Tak, to chyba była ta i... I Frykos czy Araistos? Nie wiem. Moment, zaraz tam podlecę. Tak, to była ta planeta i strasznie mi się podoba jej wygląd. I mimo wszystko, że raczej tutaj pewnie nie wbiję, ale pierdzielnę sobie zielonator atmosferyczny. Dziękuję. Teraz lecę pomóc i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A już, tak, to tyle, tak? Będzie sobie taki zielony. No nieważne, no, w sumie o to chodzi. Zielonator, ja narzekam, że będzie zielony, no ale dobra. Różnie to bywa z tymi, a to jest moja w ogóle planeta. Jestem zdziwiony, bo zwykle takie e, genetyczne, genetyczne? Nie, ekologiczne katastrofy, tak? E, zwykle pojawiały się właśnie na nie moich posesjach, na posesjach, ja pierniczę, planetach, tylko właśnie na jakichś sojuszniczych, ale jak widać, to chyba tutaj też, tutaj też się może zdarzyć coś takiego. Zwłaszcza, że w ostatnich odcinkach coraz częściej się zdarza, że powstrzymuję właśnie taką katastrofę u siebie na planecie. Gdzie oni są? Strasznie nie lubię tych misji. Znaczy, strasznie nie lubię. No nie lubię, generalnie nudne są, ale chodzi o to, że to fajnie można sobie przyplusować. W sumie nie wiem, po chuj, ale na pewno lepiej to niż ich olewać wszystkich, nie? Myślę, że jak udam się niedługo do Groksów, no to... Ale najpierw zniszczę tych frajerów pomarańczowych, znaczy pomarańczowych, brązowych.
A potem się udam do Groxów i zobaczymy, jak to tam wyjdzie. W każdym razie handel. Daj mi to już, już mi daj. A, mogę w sumie sprzedać tę niebieską przyprawę. pięć tysięcy dziewięćset, to prawie sześć tysięcy za jedno, to się opłaca w sumie. Ale widzę, że tutaj nic szczególnego więcej nie zgarniemy. Przydałoby się jeszcze tutaj do jednej tej, tej tutaj dojść, żeby zapełnić kolejną taką odznakę jakby całą. Yy, może prawdopodobnie dlatego, że coś prawdopodobnie odblokuje. No nie wiem, co to będzie. Może jakieś zajebiste działo, może jakiś zajebisty pancerz, cokolwiek. Bo na razie ci Groksowie to... Groksowie, Groksowie, no. Kopią mi dupę, po prostu kopią mi dupę, a ja nie lubię, jak ktoś mi kopie dupę, nie? To chyba nikt nie lubi, jak ktoś mu kopie dupę. W każdym razie polecimy tutaj tak po kolei, po kolei. Widzę, że tutaj jedna tylko planeta, to pewnie będzie łatwa. Trójeczkę, tutaj ma trójeczkę, czyli będzie miał jedno miasto, tak? Tak mi się wydaje przynajmniej. Zobaczymy. Jedno nie, jednak dwa. To nie wiem, nie mam pojęcia, co oznaczają. Może właśnie jakiś y, poziom ochrony tej planety. Może po prostu poziom tego, jak łatwo będzie mi ją zdobyć. Nie mam pojęcia. W każdym razie bierzemy ten laser i bez pierdzielenia się z jakimiś walkami w sumie większymi. Wbijam się tu, robię prrrr. I tak mam dużo życia, więc myślę, że jakoś mi specjalnie nie zaszkodzi to. Polecimy teraz do drugiego miasta i myślę, że bez żadnych problemów to podbiję to miasto. O shit, się zagapiłem, sorki. Troszkę się zagapiłem, bo wydawało mi się, że wystarczy, że pojadę prosto. Cholera, gdzie to jest? Muszę patrzeć na mapę bardziej. O, znalazłem. Co jest? Endigle mi atakują znowu. Really? Przejmij miasto, dziękuję, zajmuję to miejsce. Pięknie. Gratulacje, dzięki wojskowej potędze udało ci się pokonać wrogów i zdobyć ich układ słoneczny. Dobra, ja na razie w sumie pierdzielę ich, zgarniam sobie te rzeczy tylko, bo tutaj to może mi coś dać. A oni se w sumie nawet polecieli sami. Więc w sumie chill. Napraw, nie doładuj. Mm, pięć tysięcy, dobra, w sumie troszkę hajsów z tego będzie, chociaż na pewno zaraz znajdę gdzieś jakiś coś, gdzie... O, osiemdziesiąt tysięcy za jedno. Żółte oczywiście. O, zdobyłem odznakę kolejną i o to mi chodziło. Pięknie. Czy jednak dobrze, że to sprzedałem. I mam nadzieję, że tym sposobem odblokowałem coś nowego. Wszechpotężny jestem, zajebiście, to mi się naprawdę podoba. To znaczy, że zbliżamy się już naprawdę do, do końca gry. Ach, koniec gry, ja pierniczę. Nie wyobrażam sobie, jeszcze nigdy nie kończyłem Spora, a grałem w niego naprawdę dużo. E, jak to już mówiłem w poprzednich odcinkach, w tych z poprzednich faz. No ale dobra. Mam nadzieję, że w ogóle trzeci sezon oczywiście, tak, bo czasem się nawet pytacie jeszcze. I będzie trzeci sezon, tylko mam problem, mam problem, może nie wiem, może jakoś byście mi doradzili, bo za cholerę nie wiem, gdzie kupić te dodatki, szukałem, a na Allegro bardzo trudno znaleźć, znalazłem chyba tylko jeden i chyba sobie, chyba sobie kupię, ale od razu po świętach, bo na razie nie mam za bardzo pieniędzy i od razu po świętach sobie kupię. I nie wiem, właśnie niestety nie wiem, Yy, no po prostu nie wiem, gdzie kupić te dodatki. Patrzyłem na Ceneo, w ogóle nigdzie, nigdzie tego nie było. Na Ceneo, jak wpisałem, to, to na żadnym sklepie mi tego nie wyszukał. Cholera jasna, zaraz mnie okradną, bo tak gadam i się rozpraszam. O, pięknie. Ich to trzeba z takiego tego, a nie jak się pierdzielić z tymi. Powiedział Kungu i zmienił na rakiety. No chodź tu, lamusie, patrzcie, okradnie mnie. Nie ma. Ja pierdzielę. Co za głupi lamus. Weź ty kurde w dupę. Chcę to wsać wszystko. O, pięknie. Koniec? Nie koniec. Uwaga. Nie, mu tam zostało życia zero, dziękuję. Nie ma sprawy. Doładuj mnie. Sprawdźmy handel. Sprawdźmy w takim razie. Sprawdźmy sobie, sprawdźmy, sprawdźmy, sprawdźmy. Sprawdźmy, bo nie zapomnijmy o tym, żeby sprawdzić. W każdym razie, dobra, moment. Nie widzę niestety tutaj nic, czego, co, czego nie mogłem kupić wcześniej. Nie wiem, może sobie bezbolesny przelot przez czarną dziurę. Cholera, nie wiem, czy to kupić, bo to może być mi naprawdę ułatwić taki, taki coś, no ale taką podróż. Dobra, kupię sobie jedną taką mega baterię jeszcze. Przyda mi się trochę, niestety przyda mi się naprawdę chyba w sumie sporo, a nie trochę zestawów naprawczych, które naprawdę mogą mi się mocno przydać, zwłaszcza właśnie w walce z Groxami. Ale pierwsze, tak jak mówiłem, najpierw cholera. Gdzie? What? Ja tu mam planetę? Aha, bo to już aż tak tutaj się wybiłem. Wybiłem w sensie. O matko, dopiero co podbiłem tę planetę, a już proszą o pomoc. No bo w sumie starają się ci brązowi głupki od, odbić tę planetę, ale i tak nie dadzą rady, więc nie wiem, o co im chodzi. Nieznana obca flota, a ja mi się wydaje, że to na sto procent jest ten głupi brązowy frajer. Tak jak widziałem, tak jak myślałem, właściwie tak zobaczyłem. Dlaczego ja nie mogę? Aha, bo pełny energii. No to w sumie ma trochę sensu w sobie. <laughs> Jak jest pełna, to po co się naprawiać? Mhm. Dobra. Ziomeczki, o. Chodźcie no. Imperium Minor w ogóle. Powinienem jakoś do nich mówić minorze, ale nie, to jest brązowy kutas. I tyle. A, już myślałem, że ich wszystkich rozwaliłem, skoro tak, tak dzyninęło. Ale najwyraźniej nie. Dobra, chyba będę się już zbliżał niestety do końca odcineczka. Nie mam za bardzo czasu, ale okej. Okay. Jeszcze muszę wyrenderować. Mam nadzieję, że nic mi się nie spieprzy, tak jak z Mount and Blade. Nie wiem, czy wiecie, ale rendering Mount and Blade mi się spieprzył całkowicie. Mam nadzieję, że jeszcze jakoś to ogarnę, ale no nie wiem. Cholera.
Już koniec? Koniec. Nie, nie koniec. Gdzie jest? Aha, tutaj mi jeden spierdzielił. A, nawet nie. Yeah! Woohoo! Right, you cry, cry, say, say, say. Uhu! Au, au, au. Jak foka w sumie. <laughs> And the sea goes au, au, au. W sumie nie powinienem śpiewać, ponieważ śpiewam bardzo, bardzo słabo, ale dobra, cii. Dobra, cicho, dobra, w każdym razie dobra i dobra, cały czas mówię dobra. To jest ich planeta jeszcze. Ich układ słoneczny właściwie, bo planety tutaj mają dwie. Ale dobra, Julian. Julian? O matko, cztery miasta, eee. Chyba nie uda mi się na raz tutaj wbić niestety. Może mi się nie udać, chociaż może się uda. Nie wiem, szczerze mówiąc, nie wiem. O, tutaj jest. Pif, paf, pif, paf, pif, paf. Okej. O, widzę, że tego miasta nie opłaca się za bardzo. Tutaj jest. Check. Check. Jedno z tych miast może być w sumie... A nie, widzę, że tutaj ta planeta w ogóle jest jakaś słaba. Je, wiecie co zrobię? Po prostu będę leciał. Będę leciał i niszczył po kolei miasta. Akurat tak się w jednej linii ustawiły, no to co mi tam. No, widzę, że... Au, cholera. <laughs> Coś mi się wydaje, że przeżyją mi tylko te dwa miasta. No ale dobra. Przejmij. Jeszcze nie prze... Aha, tu jest jeszcze jedno miasto, czyli tutaj było pięć. Nie zauważyłem, jejku. Czy ja go jakoś nie przejąłem? Tylko tak zostawiłem fragment, nie wiem. Nieważne, nieważne. Przejmij miasto, okej, zajmuję to miejsce. Pięknie. Dobra, ulecz mnie gościu, doładuj mnie jak zwykle. Polecimy sobie na jeszcze jedną ich planetę. Zobaczymy, jaka jest sytuacja tam właśnie na tej planecie. Zapomniałem, że mam kupować zestawy naprawcze. Będę kupował na każdej planecie, którą odwiedzę, z którą właściwie będę gadał, bo nie będę jakoś się specjalnie tam kierował, żeby tam coś ten... A w ogóle, patrzcie, mogę czterech sprzymierzeńców, a ja mam tylko trzech zaprzyjaźnionych ziomków. Właściwie trzech ziomków, których mam, z którymi mam sojusz, bo w sumie zaprzyjaźnionych mam troszkę więcej. Nieważne, w każdym razie chodźmy tu. I tak praktycznie nie używam tych, tych moich pomocników, bo co, co raz na jakiś czas, kurde, coś tam... Eh, raczej nie. E, Tu jest tylko jedna planeta, jeszcze nie widać, jeszcze nie widać, ponieważ nie zacząłem przejmować. O, tylko jedna, o, jak, jak... Ale długo trwało to, to po prostu trwało tak, że nawet się nie napiję, a zawsze piję w takich momentach, a tutaj nawet mi się nie chce, bo dopiero co piłem. Hardcore, gratulacje. Pięknie. O, ho, ho, co to jest? Imperium pięć, liczba układów słonecznych wcielonych do Imperium trzydzieści pięć. I tym zajebistym akcentem chyba zakończymy w takim razie ten odcinek.
Dobra, o wow. Oni mnie tutaj troszkę sikają, ale... Ale w sumie kij im w dupę. Dobra, w każdym razie, w takim razie, wielkie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, no i jeszcze raz muszę powiedzieć, wielkie dzięki za oglądanie, na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!